Dzień dobry, cześć. Zaglądamy do nowej oferty w Netto, a tu pojawiły się między innymi bonsaje, ale sprawdzajcie je uważnie, bo jak widać w moim wózku połowa była piękna zielona, a połowa już była uschnięta, więc szkoda wydać sporo pieniędzy jednak na uschnięte drzewko bonsai. Są też takie oto maleństwa Anturium Lili w doniczkach 10,5 cm i małe storczyki. Zazwyczaj storczyków nie pokazuję, ale takie małe być może kogoś zainteresują na dobry początek. Są też gwiazdy betlejemskie. Po raz pierwszy w tym sezonie pojawiły się w Netto i przez te kilka dni trochę niektóre zmarniały, ale można było wybrać taką ładniejszą sztukę. I patrzymy, co tu jeszcze. Między innymi paprocie. Piękne, zielone, nic tylko brać, jeżeli oczywiście uwielbiacie paprocie i wiecie, jak się nimi zająć, bo ja to tak niekoniecznie. I na koniec tej dostawy piękne, dobrze wyrośnięte i duże, bo w doniczkach 14 cm, skrzydło kwiaty Diamonds.